Mieliśmy dzisiaj porozmawiać o tym, jak zwalczać smog. I wiesz co?
No co?
Smog jest bardzo drobnym pyłem, prawda?
No, co ty kombinujesz?
Skoro jest tak mały i osadza się na parze wodnej, to znaczy, że wiatr może go zdmuchnąć.
No, chyba tak.
Więc sprawdźmy to.
Super!
Ale żeby nie było tak łatwo, przenieśmy się w góry.
Co?
Do tego doświadczenia będą nam potrzebne
Akwarium.
suszarka,
Suchy lód.
zagotowana woda i miasteczko z Lego.
I co?
Na początek wstawiamy do akwarium miasteczko Lego. Potem do ciepłej wody wrzucamy suchy lód.
Uważajcie i pamiętajcie, żeby nie robić tego gołymi rękami. Dobra, jeszcze jedna.
Powstała para wodna imituje nasz smog.
Bo tak jak on jest cięższa od powietrza, dlatego unosi się nisko nad powierzchnią ziemi.
Całość wlewamy do akwarium, które imituje nam górskie miasteczko.
Pamiętajcie, aby nie wlewać wody, tylko sam smog. Dobra, to mamy już nasz smog w górach, teraz potrzebujemy wiatru.
Podłączamy suszarkę do prądu i dmuchamy z każdej strony.
I robimy halny.
Ale nawet halny nie pomaga.
Dobra, wyłączamy halny. Czyli jakie są wnioski?
W górach, gdzie powietrze powinno być najczystsze, często jest najbardziej zanieczyszczone.
Ponieważ ludzie nadal palą w piecach.
A smog w dolinie utrzymuje się dłużej niż na równinie.
Czyli wniosek jest taki, że natura się za nas smogu nie pozbędzie.
To my musimy się go pozbyć.
Więc tylko my i tylko działając razem możemy wygrać ze smogiem!
Wygrać ze smogiem!